Jeśli zastanawiasz się, dlaczego mam twarz wysmarowaną jakimś dziwnym, kolorowym błotem, to spokojnie. W tym odcinku dowiesz się, bo to nie jest żadna charakteryzacja, to jest po prostu rytuał i część święta, którego nie zrozumiesz, dopóki nie zobaczysz na własne oczy. Zacznę ten odcinek po tajsku. Suksan Wan Songkran, czyli wesołego święta Songkran, bo w Tajlandii właśnie zaczyna się nowy rok. Tak. I wcale nie przegapiłeś pięciuset lat, bo tutaj mamy tysiąc pięćset sześćdziesiąty ósmy rok. Tutaj czas liczy się od śmierci Buddy, a nie narodzin Chrystusa. I to zmienia wszystko. W kwietniu Tajlandia eksploduje rytuałem, chaosem, wodą, symbolami i wszechobecnym uśmiechem. To nie jest karnawał, to też nie jest religijna procesja. To jest tajska wersja oczyszczenia. Totalna, wspólna oraz publiczna. Na twarzach glinka, na ulicach muzyka, a w powietrzu coś, czego nie zapomnisz do końca swojego życia.
Tylko ale nie ma takiego, kurde, zasięgu.
Zaczynamy! Moim marzeniem zawsze było jechać na takim pick-upie i właśnie oblewać ludzi wodą. U nas to by to nie przeszło, bo zaraz by nas policja zatrzymała, że niebezpiecznie, że to, że tamto. Jak można z pick-upa w ogóle lać wodą? A tutaj można się poczuć jak dzieci. Po prostu wracamy do takich korzeni, jak byliśmy, e, jak nie mieliśmy problemów, zmartwień, wszystko nam było wolno, robiliśmy co chcieliśmy. Po prostu piękne.
Ale zanim wrócimy do tego mokrego chaosu, pozwól, że opowiem Ci kilka ciekawostek, o których może nikt Ci wcześniej nie mówił. Bo Songkran to nie tylko impreza wodna, to jest nowy rok według kalendarza słonecznego, który wypada w momencie, kiedy słońce przechodzi w znak barana. Czyli nieprzypadkowo to symboliczny początek nowego cyklu życia. Dlatego właśnie Songkran oznacza przejście, zmianę, reset, przeskok między tym, co było, a tym, co dopiero ma nadejść. W dawnych czasach świętowanie zaczynało się w ciszy. Ludzie szli do świątyń, obmywali posągi Buddy perfumowaną wodą. Dzieci polewały ręce swoich rodziców i dziadków, prosząc o błogosławieństwo na nowy rok. No a w astrologii? Co roku przychodzi nowa bogini Songkranu, tak zwana Złow, która symbolizuje duchowy klimat nadchodzących miesięcy. Każda ma inny kolor, inne atrybuty, inne przesłanie. To trochę jak noworoczny horoskop, ale zmieniony w mitologiczną opowieść. No i jeszcze jedno. Ta dziwna biała pasta, którą mam na twarzy, to też nie jest żart. To jest Din Sor Pong. Święta glinka zmieszana z wodą święconą, nazywaną Nam Mon. Nakładasz ją na twarz i dajesz tym samym ochronę, błogosławieństwo. Następnie zmywasz wodą i pozbawiasz się pecha z zeszłego roku. I to wszystko naprawdę tu się dzieje. Codziennie przez kilka kwietniowych dni. No dobra, to by było na tyle. Teraz wracamy na najdziksze i najfajniejsze według mnie święto świata.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะสบายดีไหมสบายดีไหมสบายดี多金多彩，有爱有跟随。
Sukces!
皮菜快来看水晶晶多可爱，猜猜它是蒲鹰哦蒲菜，美味阿来。
妈妈也很帅，舒服你就大声喊撒拜。
Suksan, one Songkran!
制造东摆，左转就说了赛，Sorry 口头没关系，买边来，开心的在，不行就说没带，想装泰语我们一起说起来。萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡，萨 白的美，萨白的美，萨白的多金多彩，有爱又跟随。
Tutaj mamy wojnę, wojna!
萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡卡，萨白的美，萨白的美，萨白的只要开心，谁去管他谁是谁？Thailand 的沙滩，Thailand 的海，Thailand 的夜晚很精彩，Thailand 的酒啊特别的烈，Thailand 的大象也熬夜，Thailand 的情，Thailand 的爱，Thailand 的热情，我们一起破起来呀，破起来！制造东摆，左转就说了赛，Sorry 口头没关系，买边来，开心的在，不行就说买单，帅哥美女一个更比一个乖。萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡卡，萨白的美，萨白的美，萨白的多金多彩，有爱又跟随。萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡卡，萨白的美，萨白的美，萨白的只要开心，谁去管他谁是谁？萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡卡，萨白的美，萨白的美，萨白的多金多彩，有爱又跟随。萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡卡卡卡卡卡卡卡卡，萨白的美，萨白的美，萨白的只要开心，谁去管他谁是谁？
Dzieciaczki, jak fajnie. O ja. No. O ja, tu jest rzeźnia. Tu jest mega. Dziewczyny! Jest cel, jest cel! Happy Songkran!
Ogień!
Ogień!
Tutaj tego uśmiechniętego.
Come on.
Happy Songkran!
No i to by było na tyle. Chyba z najdzikszego święta, w jakim było mi dane uczestniczyć. Ale sam Songkran to nie jest tylko tradycja, to jest styl życia Tajów. No tak to można powiedzieć. Było to widać. Radość, wspólnota, duchowność, bez jakiegoś tam wywyższania się. Jest to zabawa z sensem, reset i zmycie wszystkiego, co było złe. Tutaj widzieliście, nie liczy się grubość portfela, tak naprawdę liczy się to, czy jesteś mokry, no i czy się śmiejesz. Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz, czy miałbyś odwagę polać jakiegoś tam spotkanego nieznajomego na ulicy, a może za rok chcesz w tym uczestniczyć i przyjechać do Tajlandii. Na pewno nie pożałujesz. Subskrybuj, bo to dopiero początek. Pokażę Ci tutaj Tajlandię, jakiej nie znasz, z magią, przesądami, kulturą, jedzeniem. No i raz na jakiś czas z dużą ilością wody. Do zobaczenia i pamiętaj, jeśli jesteś w Tajlandii w kwietniu, na pewno wiadro Cię znajdzie.